Jest z nami kolejny zawodnik, tym razem Kamil Suliński, też zadowolony, musi cieszyć strzelone siedem goli rywalowi.
Dokładnie tak, no jest zwycięstwo, jest nasz pierwszy mecz, drużyna z Gliwic rozegrała już spotkanie wcześniej, wygrała. No ale my jesteśmy zgraną drużyną, spotkamy, spotkaliśmy się tutaj drugi rok, dołączyło do nas paru doświadczonych i dobrych zawodników, co można śmiało powiedzieć, że, że jest naszym wzmocnieniem, no i pokazaliśmy, że, że, że będziemy się w tej lidze liczyć.
Mimo że skończyła się runda jesienna poszczególnych rozgrywek, są jeszcze treningi, niedługo zacznie się okres przygotowawczy. Powiedz, jak to przesz- czy przeszkadza wam? Na pewno jest takie utrudnienie też. W niektórych zespołach e, zawodnicy skupiają się tylko na grze futsalowej. Wy łączycie to z graniem na dużych trawiastych boiskach.
Tak, dokładnie. W naszym składzie wszyscy zawodnicy są praktycznie z boisk trawiastych, no ale myślę, że to jest dla nas dobry przerywnik też w tej właśnie przerwie, przerwie między rozgrywkami tej trzymiesięcznej, bo każdy z nas się rusza, wróci do treningów powiedzmy w styczniu, czy na początku, czy w połowie stycznia, nie będzie taki, jakby to powiedzieć, no spasiony czy coś, tylko każdy jest w treningu, tutaj spotkamy się dwa razy w tygodniu, są mecze, także, także to jest tylko na nas plus i dla naszego zdrowia przede wszystkim i dla naszej późniejszej formy w klubie.
E, powiedz jeszcze przede wszystkim, czym różni się e, gra na hali e, od tego na boiskach trawiastych?
Tak, no różnicy nie ma jakiejś bardzo dużej. Na, na hali, na futsalu dokładnie mówiąc, jest y, dużą rolę spełnia y, wyszkolenie techniczne zawodnika, tak? Jest więcej kontaktów z piłką, y, więcej trzeba brać na siebie gry, tak? My, myślenie ma tutaj kolosalne znaczenie, bo, bo to się rozgrywa w przeciągu ułam, ułamek sekund, to co jest w danej głowie i to co trzeba zrobić w danym momencie. To mamy tutaj, można zauważyć, mamy pierwszą czwórkę, która miała styczność ze świętej pamięci już trenerem Doboszem, który nas tego wszystkiego nauczył praktycznie. My tam z hali to nie schodziliśmy, tak? No i widać, widać, że to procentuje, no, <laughs> no ale można powiedzieć w naszym wieku i to doświadczenie cały czas jest, nie? I to nam na pewno pomaga.
Świętej pamięci trener Zbigniew Dobosz. Za kilkanaście dni mamy memoriał. Kim ta osoba była dla ciebie? Bo wiemy, że także zaczynałeś pod skrzydłami tego człowieka.
Zawdzięczam mu to, że dalej gram w piłkę i że dalej jakieś profity z tego mam, czyli jakieś pieniążki dostaję, bo gdyby nie on, no to wydaje mi się, że że byłoby może teraz ciężko, no, zająłbym się czymś innym, a tak to on mi to wpoił, że, że jednak piłka jest, jest czymś więcej niż tylko, no, <laughs> niż tylko dla mnie sportem, jest dla mnie praktycznie całym życiem, no i za to mu dziękuję, bo, bo dzięki niemu no, jestem, można powiedzieć, no, piłkarzem, amatorem.
Dziękuję bardzo za rozmowę.
Do widzenia.